Witam Państwa. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o czymś, co jest mi szczególnie bliskie, a mianowicie o tym, jak nauka i gospodarka razem wpływają na to, jak żyjemy. Bo przecież to nie są dwa oddzielne światy, prawda? To jak dwie strony tej samej monety. Kiedy nasze firmy korzystają z najnowszych odkryć naukowych, to wszyscy na tym zyskują. Dlaczego? Bo to przekłada się na nowe miejsca pracy, lepsze produkty i usługi. A co za tym idzie? Na wyższy standard życia dla nas wszystkich. Większość z nas chce żyć lepiej i myślę, że to właśnie kapitał intelektualny, czyli wiedza i umiejętności mogą to umożliwić. Ale potrzebujemy do tego nowoczesnych technologii i badań naukowych, które pomogą nam efektywnie wykorzystać to, co mamy najlepsze. Oczywiście, mówię tutaj o naszej Lubelszczyźnie. I na koniec, drodzy słuchacze, myślę też, że nie można zapomnieć o tym, co nas wyróżnia. Mamy tu nad Bugiem takie miejsca, które można by nazwać małymi perełkami. Mają one nie tylko potencjał gospodarczy, ale są też bogate w historię i kulturę. Dlatego namawiam, promujmy Lubelszczyznę jako region, gdzie innowacje i tradycja idą w parze.